Jest takie powiedzonko, które często pada w przemyśle gier. Są różne jego wersje, natomiast niezależnie od tego, w jakiej formie ktoś je zacytuje, zawsze niezmiernie mnie irytuje. Na przykład mówi się czasami, każdy ma pomysł na grę, albo pomysły są bezwartościowe. To podejście do pomysłów na gry, do pomysłów do gier ma swoje korzenie w dość takim sensownym przekonaniu, mianowicie tym przekonaniu, że pomysły są bardzo ważne, ale z samych pomysłów niewiele jeszcze jest. Trzeba jeszcze na podstawie danego pomysłu coś wykonać. Ten pomysł musi być i dobry, i wykonalny. Pomysły generalnie są tanie, w sensie to, że ja wymyślę w tej chwili grę, w której będę miał taki albo inny mechanizm, albo takiego albo innego bohatera, to samo z siebie nie kosztowało mnie ani specjalnie dużo wysiłku w teorii, ani nie kosztowało praktycznie żadnych zasobów firmy, powiedzmy, jakiejś firmy. Dopiero wykonanie tego kosztuje, tak? Dopiero wzięcie grafika, żeby wykonał model tej postaci, albo zaangażowanie level designera w wykreowanie poziomu, który sobie wymyśliłem, to dopiero jest coś, co teoretycznie kosztuje. Te powody są głównymi powodami, dla których ym, takie przekonanie o tym, że pomysły mają niedużą wartość, nadal jest w ogóle obecne w przemyśle gier i to jest powód, dlaczego to jest taki osąd, który jest bardzo popularny wśród ludzi, którzy nie zajmują się bezpośrednio robieniem gier, projektowaniem gier, ludzi na wyższych poziomach firmy. Chodzi mi o wszelkiej maści menadżerów, marketingowców i tak dalej. Generalnie bardzo nie podoba mi się to podejście, jak zresztą chyba możecie już usłyszeć z tego wstępu, bo uważam, że ono lekceważy całą masę elementów, które składają się na to, że de facto w mojej ocenie pomysły może nie są znowu najważniejszą rzeczą dla gry, ale są najważniejszą rzeczą, żeby gra była potem pamiętana i żeby to był jakiś tytuł nie taki, który odpalimy na pięć minut albo cholera, nawet nie taki, który ukończymy, ale potem zaraz o nim zapomnimy, tylko coś, co faktycznie zostanie nam w głowie na dłuższą chwilę. Przemysł gier jest zaskakująco konserwatywny, jeśli chodzi o pomysły. I to też jest jeden z powodów, dla których takie podejście do tego całego tematu w ogóle pokutuje. Mało ludzi zdaje sobie sprawę z tego, że wymyślanie czegoś, proces kreatywny to jest też coś, co trzeba ćwiczyć. To można mieć oczywiście taki wrodzony talent, ale osoba, która to ćwiczy, będzie w tym znacznie lepsza niż osoba, która tego nie robi. Ćwiczenie kreatywności to jest naprawdę bardzo duże przedsięwzięcie. To nie jest jakieś byle co, co robi się po godzinach i można w ten sposób nagle stać się nie wiadomo jak kreatywną osobą z super pomysłami. To nie działa w ten sposób. To jest coś, co trzeba ćwiczyć przez długie lata i na wiele różnych sposobów. Natomiast y, budżety gier są wysokie. Nie można sobie pozwolić bardzo często na ryzyko, więc nawet dla ludzi, którzy Mają te pomysły nawet ci, którzy wyćwiczyli je i są naprawdę w tym nieźli, bardzo często nie mają okazji się jakoś specjalnie wykazać, ponieważ oryginalne pomysły mają często to do siebie, że są dość ryzykowne. Ryzyka przemysł gier teraz nie chce podejmować ze względu na to, że budżety są w tej chwili tak gigantyczne, że każdy jeden mniej standardowy pomysł, pomysł, który jeszcze się nie sprzedał nigdy, nie było jeszcze przykładu gry, która to zrobiła i której się udało, każdy taki pomysł jest po prostu ryzykiem. To jest coś, co może się okazać być odebrane negatywnie przez graczy, no i co wtedy? No i wtedy tyle, że zyski z gry będą niższe, a jeśli zyski z gry będą niższe, to okaże się, że budżet się nie zwróci, no i jest tragedia. Problem tutaj nie leży w tym, że te pomysły są jakieś niedobre, bo są zbyt innowacyjne, chociaż to też się zdarza, o czym zaraz. Problem leży w tym, że po prostu budżety są za duże. Będę na ten temat też nagrywał krótki filmik. Natomiast wracając do tego tematu, czyli tematu kreatywności i wartości pomysłów, no to w tej chwili moje podejście do tego jest takie, że w sytuacji, gdy świat gier triple A opiera się na sprawdzonych mechanizmach, opiera się na takiej liście, tak, że jeśli chcemy, żeby gra się dobrze sprzedała, to super, jeśli byłaby open worldowa, tak? Gra z otwartym światem, świetnie. Jeśli będzie miała jakiś komponent multiplayerowy, no powinna mieć komponent multiplayerowy, bo przecież chcemy, żeby jak największa ilość graczy skorzystała z tej gry. Więc ci, którzy chcą grać tylko multiplayer, nie zagrają w grę tylko single, dlatego potrzebujemy multiplayera. Potrzebujemy jakiś system upgrade'ów, nawet jeśli ten system będzie zupełnie standardowy albo wręcz zupełnie niepotrzebny, to potrzebujemy, bo to jest fajne do napisania na pudełku albo do napisania w opisie gry, że mamy system upgrade'ów, tak? To są wszystko elementy wrzucane do gry nie dlatego, że one są jakieś konieczne tej grze albo nawet specjalnie przydatne, tylko dlatego, że po prostu ktoś w marketingowym pokoju stwierdził, że gra X, która miała ten mechanizm, świetnie się sprzedała i to oznacza, że nasza gra też to powinna mieć, bo to oczywiście oznacza, że świetnie się sprzeda. Co oczywiście nigdy nie działa w ten sposób, ale bardzo ciężko tłumaczy się to ludziom, którzy po prostu nie grają i nie są w ogóle zaangażowani w proces projektowania gier. Dla nich to jest system zero-jedynkowy, dla każdego, kto pracuje w tym przemyśle bezpośrednio przy grze, to wiadomo, że to nie jest system zero-jedynkowy, to jest skala. To są małe elementy, bardzo często bardzo subtelne zmiany mogą doprowadzić do zupełnie innego odbioru danego systemu, nawet jeśli ten system gdzieś się tam indziej sprawdził. Jest parę dobrych przykładów tego typu rzeczy w ostatnich latach. Mamy na przykład Watch Dogs. Watch Dogs, grę, która ma w sobie całą masę minigierek, całą masę różnego dziwnego kontentu. Ma też jakiś multiplayer komponent, który tam akurat jest ponoć nawet całkiem przyjemny, ale ten na przykład system upgrade'ów, który jest w tej grze, z tego co wiem, on jest tam zupełnie po grzybach. Nikomu nie jest potrzebny, te upgrade'y są w dużej mierze bezużyteczne. Po co on tam jest? No jest tam po to, bo ktoś stwierdził, że gra musi mieć system upgrade'ów, więc go tam dorzucili. Drugim przykładem może być znany już przykład Tomb Raidera, który wyszedł z komponentem multiplayerowym, o który zupełnie nikt nie prosił, ale potem Square Enix, wydawca, popatrzył na Tomb Raidera i powiedział: ej, ale ta gra się nie sprzedała tak, jak my chcieliśmy, żeby się sprzedała, bo nie zarobiła tyle, ile trzeba było. No zarobiłaby więcej, gdybyście nie poświęcili niepotrzebnych zasobów i czasu na robienie niepotrzebnego nikomu multiplayera. Nie wydalibyście tych pieniędzy, więc zwróciłaby się wam lepiej. No ale do czegoś takiego trzeba mieć odwagę, żeby zrezygnować z elementu, który wydaje się być konieczny, a wcale taki nie jest. Żeby nie było, że innowacja też zawsze jest dobra, bo są przykłady gier, szczególnie na scenie indie, które z samym pomysłem nie są w stanie jeszcze za dużo zawojować. Jest taka starsza gra y, rosyjska, która nazywała się, w zależności od kraju, w którym wyszła, była, nazywała się Tension, Turgor oryginalnie w Rosji, natomiast na zachodzie The Void. I to jest gra o świetnych pomysłach, które nie były wys- wykonane wystarczająco dobrze w żaden sposób. Tam tutorial nie istniał do tej gry praktycznie. Gra była bardzo nieintuicyjna i chociaż te pomysły były świetne i ich wykonanie przez bardziej utalentowany być może team byłby bardzo dobry. Ten pomysł, ta gra w ogóle, bo to by było coś super, ale no nic z tego nie wyszło ostatecznie, bo po prostu nie starczyło im sił albo nie starczyło im pomysłu na to, jak to wykonać. To jest inna sprawa. Ponieważ pomysł to jedno, ale wykonanie i zakomunikowanie go przede wszystkim to jest zupełnie druga sprawa. Projektowanie gier to jest trudny kawałek chleba, między innymi dlatego, że trzeba łączyć te trzy rzeczy. Trzeba mieć i dobre pomysły, i dobrze je komunikować, i dobrze je wykonać. Komunikować zarówno zespołowi, jak i potem graczowi, no bo przecież to jest istotne, żeby gracz zrozumiał, o co chodzi w naszych grach. Taki zarzut, którego ja nie znoszę, z którym się spotkałem wielokrotnie podczas tworzenia gier, bo oni tego nie załapią. To jest dla mnie jakiś bzdurny argument, bo prawda jest taka, że zakłada on, że my nie chcemy graczom w ogóle stawiać żadnych zagadek przed nimi, nie chcemy od nich nic wymagać. To jest dobre podejście, jeśli chce się stworzyć grę, która y, świetnie się sprzeda absolutnie wszędzie, ale zawsze ją to w jakiś sposób pozbawia charakteru, pozbawia ją to jakiegoś takiego angażu. Gracz nie będzie się czuł specjalnie zaangażowany w grę, w której wszystko dostaje na talerzu. Więc to jest bardzo trudny balans. Duże projekty sobie na to nie mogą pozwolić, dlatego nawet bardziej skomplikowane pomysły, takie jak hakowanie chociażby w Watch Dogs, są sprowadzone do prostego kliknięcia myszką, bo nie dość, że to jest proste i gracz to zrozumie, jak to działa, no to przy okazji jest też efektywne, tak? Daje ci poczucie takiej potęgi, że ja jestem tym hakerem, który jednym ruchem swojego smartfona może zdetonować rurę z wodą pod ulicą. Fakt, że tutaj w tle pokazuję grę Hotline Miami, to nie jest przypadek. Hotline Miami jest dla mnie według mnie dobrym przykładem gry, która wzięła dwa pomysły, które na etapie, kiedy ona wychodziła, były już mocno wyświechtane i zupełnie je odświeżyła. Jedna z nich to styl retro. W momencie, gdy Hotline Miami wychodziło, gier retro było od groma. Gry z pikselową grafiką, z dźwiękiem wzorowanym na starych konsolach i tak dalej, i tak dalej. Tego było naprawdę dużo, natomiast Hotline Miami ubrało to wszystko w zupełnie inne szaty. Oni stworzyli z tego jakiś taki charakterystyczny swój element, wzięli to, co było popularne i wszędzie widoczne i przerobili na swój sposób, sprawiając w ten sposób, że mają bardzo charakterystyczną grę. To jest jedna rzecz, natomiast druga to fakt, że udało im się zamienić znienawidzoną przeze mnie swoją drogą mechanikę śmierci od jednego uderzenia, standard starych arcade'ówek, który był tam po to, żeby od ludzi wyciągać jak największą ilość kasy po prostu przy automacie i tylko po to to istniało. Oni zrobili z tego rzeczywisty element mechaniki, coś, z czym gracz podejmuje interakcję i coś, co musi brać pod uwagę, a przy okazji coś, co dodaje tej grze no, niesamowitego napięcia. Tam, gdzie inne gry wzięłyby to po prostu, bo stwierdziłyby, że robimy grę retro, no to jak robimy grę retro, to trzeba umierać za jednym uderzeniem. Tak Hotline Miami stwierdziło, że okej, to jest jeden z tych elementów, ale my zrobimy z tego główne założenie gameplayu. I świetnie im to wyszło. Nie ma się co oszukiwać, że my damy radę w jakiś sposób zmienić zupełnie podejście dużych korporacji do pomysłów, tudzież do kreatywności w ogóle jako takiej. Ale my jako gracze mamy pewne możliwości, żeby promować tytuły, które wymagają od nas po prostu troszeczkę więcej. Wymagają od nas albo zaakceptowania jakiegoś specyficznego stylu graficznego, albo jakiejś mechaniki, która nie była wcześniej testowana. Nawet jeśli czasami te pomysły na rozgrywkę na przykład są nieintuicyjne albo trudno się w grę wciągnąć, to według mnie w naszym obowiązku jako graczy leży to, żeby próbować dawać im szansę, żeby próbować taką grę poznać. I oczywiście, że będą tam takie, które są po prostu słabe i tyle w temacie, ale dużo z nich będzie fajnych w momencie, jak już się w nie troszeczkę wciągniemy. Ja tak właśnie miałem z Hotline Miami. Dla mnie początkowo sama idea tej gry była w ogóle bezsensowna i odrzucałem ją na, na zasadzie tego, że to na pewno nie jest gra dla mnie i na pewno mi się nie spodoba, a wciągnąłem się w nią i jest naprawdę świetna, bardzo dobrze mi się w nią grało, więc trzeba dawać szansę pomysłom, nawet takim, które wydają się wam, że nie są w waszym stylu albo takie, które w ogóle uważacie za błędne, za bzdurne. Bez zainteresowania graczy te wszystkie oryginalne tytuły, które będą chciały podejmować to ryzyko, to kreatywne ryzyko, po prostu będą domeną mniejszych studiów i będą to też mniejsze gry. Dzięki za wysłuchanie tego przydługiego vloga. Mam nadzieję, że was specjalnie nie zanudziłem. Pousuwałem już stąd garść rzeczy, które może się po prostu za bardzo rozgadałem w niektórych momentach, trochę bez sensu.
Co nie zmienia faktu, że to i tak jest dość długie nagranie. Także jeszcze raz dzięki wielkie za wysłuchanie. Zagrajcie w Hotline Miami. Hotline Miami jest naprawdę fajne. I do usłyszenia następnym razem. Cześć!